Kilkanaście dni temu Zarząd Dróg Miasta Krakowa rozstrzygnął postępowanie przetargowe dotyczące budowy linii tramwajowej do Mistrzejowic, tak zwana KST-4 inwestycja. W chwili obecnej minął bezskutecznie termin złożenia odwołań od tej decyzji. W związku z czym możemy powiedzieć z pełnym przekonaniem, że mamy w tej chwili wyłonionego wykonawcę tej inwestycji. Jest to turecka firma Gulermak i jeszcze w tym roku będzie podpisana umowa dotycząca realizacji tego przedsięwzięcia. Powiem tak, mam świadomość, że w Krakowie skojarzenie firma turecka i budowa wywołuje oczywiście wspomnienie firmy Girish, która nieskutecznie próbowała kilkanaście lat temu przebudować Rondo Mogilskie. Natomiast tutaj mamy do czynienia z zupełnie innym partnerem, jest to wielka firma budowlana. Firma Gulermak budowała drugą linię metra w Warszawie, buduje północną obwodnicę miasta Krakowa, tunel pod Świną do Świnoujścia. Także mamy naprawdę poważnego partnera do realizacji tej inwestycji. No musimy oczywiście podziękować tym, którzy uczestniczyli w procedurze wyłonienia tego wykonawcy, przede wszystkim Ministerstwu Rozwoju i doradcom przez niego wskazanym. Myślimy, że jeszcze w tym roku ta umowa zostanie podpisana, w związku z czym wykonawca będzie mógł przystąpić do prac projektowych, równocześnie będzie dopinane finansowanie projektu. Liczymy, że w ciągu 2 lat po zakończeniu fazy projektowej wykonawca znajdzie się na placu budowy. Będzie to budowa niewątpliwie dla mieszkańców miasta bardzo widoczna, niosąca też oczywiście uciążliwości, ponieważ tramwaj pobiegnie ulicą Meissnera od ulicy Mogilskiej w stronę Ronda Polsadu, gdzie będzie budowa tunelu pod tymże rondem i potem koło akwaparku ulicą Bohomolca do Mistrzejowic. Także są to 4 km podwójnego toru, więc duża inwestycja liniowa.